Premiera filmu Indiana Jones i Artefakt Przeznaczenia zbliża się wielkimi krokami. Będzie to piąta odsłona filmowej serii opowiadającej o przygodach słynnego archeologa i poszukiwacza przygód. Co do samego filmu nie mam jakichś specjalnie wysokich oczekiwań, podejrzewam, że będzie on po prostu zwykłą próbą zarobienia na nostalgii i niczym więcej. Aczkolwiek to oczywiście ocenię, kiedy już go zobaczę. Póki co skupmy się na tym, co najbardziej nas tutaj interesuje, czyli na klockach LEGO. Mianowicie LEGO w związku z premierą filmu w tym roku wydało trzy zestawy nawiązujące do poprzednich filmów o Indianie Jonesie. I wiemy również, że pojawią się jeszcze zestawy nawiązujące do nowego piątego filmu. Jednakże to nie o nich będziemy dzisiaj mówić. Dzisiaj bowiem cofniemy się do roku 2008, w którym to premierę miał film Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki, czyli czwarta odsłona serii przygód Indiego, a wraz z nim ukazały się zestawy, nawiązujące zarówno do Królestwa Kryształowej Czaszki, jak i również poprzednich filmów. Pojawiło się wtedy sporo świetnych zestawów. Moje ulubione to m.in. Indiana Jones i Zaginiony Grobowiec ze względu na bardzo ładną świątynię oraz te świetne posągi Anubisa, Ucieczka ze świątyni, czyli zestaw nawiązujący do chyba najbardziej znanej sceny z całej serii filmowej, również bardzo fajny set, no i jeszcze Świątynia Kryształowej Czaszki, ponieważ jest to taki, powiedziałbym, typowy playset w starym dobrym stylu, osadzony na takiej dużej, wymodelowanej płytce, które obecnie w zestawach już się od dawna nie pojawiają. W 2009 roku pojawiła się kolejna fala składająca się z 7 zestawów. Wszystkie sety, jakie się w niej pojawiły, uważam za naprawdę dobre. Moim faworytem jest zdecydowanie Świątynia Zagłady. Naprawdę prześwietny zestaw z rewelacyjnym takim lekko mrocznym klimatem. Ach, gdyby tylko LEGO dało nam remake tego zestawu. Fajnie by było, nieprawdaż? W serii nie brakowało również ciekawych minifigurek. Pojawił się oczywiście sam główny bohater i to w kilku różnych wersjach. Z pozostałych minifigów warto na pewno wyróżnić Henry'ego Jonesa, tego przywódcę kultystów ze Świątyni Zagłady, ze względu na to rewelacyjne nakrycie głowy, no i jeszcze Willie Scott, która pojawiła się w dwóch wersjach i obie są niezwykle dopracowanymi minifigurkami, szczególnie jak na tamte czasy. Tylko te oczy. Te oczy są absolutnie przerażające. Indiana Jones to chyba największy krok LEGO w stronę tematyki militarnej, od której, jak wiemy, nasz ulubiony duński producent klocków zazwyczaj stroni. No ale ze względu na to, w jakich czasach dzieją się filmy z Indianą Jonesem, no to nie było wyboru, odrobina tej tematyki musiała się tutaj pojawić. Dostaliśmy więc kilka pojazdów oraz samolotów wojskowych, czyli coś, czego normalnie LEGO zapewne nigdy by nie zrobiło. No i jeszcze minifigurki, które oczywiście pozbawione zostały stosownych oznaczeń, ale kto oglądał filmy, ten wie dobrze, z kim Indy walczył i że te niewinnie wyglądające minifigurki zapewne niejedną zbrodnię wojenną mają na sumieniu.
I to by było na tyle w temacie oryginalnej serii LEGO Indiana Jones. Być może nie trwała ona specjalnie długo, bo zaledwie 2 lata, ale zdecydowanie zapisała się w historii LEGO. Indiana Jones to jedna z moich ulubionych serii filmowych i niektóre z tych zestawów bardzo chciałbym posiadać. Dlatego właśnie bardzo cieszę się, że Indiana Jones teraz powraca do LEGO. Póki co otrzymaliśmy 3 sety nawiązujące do starych filmów, ale wiemy, że pojawią się jeszcze zestawy nawiązujące do mającego premierę w tym roku Artefaktu Przeznaczenia. No i ja osobiście mam nadzieję, że seria ta nie zniknie tak od razu, tylko potrwa co najmniej kilka lat, bo jest zdecydowanie dużo zestawów nawiązujących do przygód Indiego, które chciałbym zobaczyć. Mogą to być zarówno remake'i starych setów, jak i również całkowicie nowe zestawy. Tak czy inaczej mam nadzieję, że Indiana Jones nie opuści świata LEGO tak szybko i jeszcze trochę tutaj posiedzi. A wy planujecie kupić jakieś nowe zestawy z Indiana Jonesa? A może macie jakieś sety z oryginalnej serii? Napiszcie w komentarzach. Ja tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!